Na początek tego odcinka brąz jeden na Stu. Widzowie, ja zbieram na te kolektor paki właśnie z hiperdoładowaniami. O, dobra, dobra, porobimy go. Pam, pam. Dobra, mamy kolejnego brąz jeden. Widzowie, ostatnio był reset. Tu wam się wyświetla zaraz wideo właśnie z tego resetu. Ale no już drugi brąz jeden, no wow, naprawdę robi to dla mnie wie- wielkie wrażenie. Yy, wow. Wbiłem jeszcze brąz jeden na Piper. I ogólnie wydropiłem te dwie emotki ze Star Dropu, więc naprawdę bardzo się cieszę z tego. Wow, naprawdę miałem farta. A, no i prawie bym zapomniał, widzowie, na Ginie też wbiłem sobie właśnie te brąz jeden. Naprawdę bardzo dużo tych masterek wbijałem tylko po to właśnie, żeby zbierać monety. Mam prawie dziesięć tysięcy. Widzowie, wam też polecam zbierać na ten kolektor pack. Dobra, przejdźmy do tematu odcinka, czyli jak właśnie się przygotować do tej aktualizacji, która najprawdopodobniej już wkrótce wyjdzie. Ale jeszcze przed tym ważny komunikat. Filmy będą się pojawiały o godzinie piętnastej zero zero, a nie o godzinie trzynastej. Kończą się wakacje, więc każdy jeden film piętnasta zero zero. Myślę, że to jest dobra data, bo no zależy. Czasem widzowie właśnie... Mm, yy, niektórzy właśnie widzowie wracają na przykład o szesnastej trzydzieści ze szkoły, a niektórzy właśnie widzowie wracają wcześniej troszeczkę, więc... Nie no, ja oczywiście będę wrzucał wszystkie filmy o godzinie piętnastej zero zero. Wydaje mi się, tak też było w sumie przed wakacjami wrzucanie, więc taki szybki komunikat tylko. Okej, przejdźmy do rzeczy. Widzowie, jak najwięcej mon musicie mieć. Jeśli macie wszystkie właśnie y, zadymiarzy właśnie tych z tymi, z Pearl, w sensie z tymi hiperładowaniami, no przyda wam się bardzo dużo monet, zależy, ale myślę, że pięćdziesiąt tysięcy macie, to wystarczy w zupełności. Ale coś koło pięćdziesiąt sześćdziesiąt tysięcy monet, jak macie, to bardzo fajnie. Jak nie, to polecam wam właśnie farmić sobie na Golden Masterkach lub na innych tutaj yy, jakby, no, źródłach monet. Możecie za Klub Coins kupować monety, choć myślę, że coś fajnego zostanie wprowadzone, więc nie wiem, nie wiem. Ale widzowie, właśnie farmcie sobie monety, jak najwięcej monet. Okej, widzowie, jeśli już wyfarmicie monety, albo jeśli po prostu ich chcecie do, y, kupować tych hiperdoładowań, choć one bardzo się opłacają, bo właśnie w tych kolektor pakach z dziewięć tysięcy sześćset monet dostajecie mega emotkę, spraya, normalnie ikonkę, która jakby jest interaktywna taka, w sensie zmienia wygląd trochę. Takie pioruny strzelające, więc naprawdę bardzo opłaca się te kolektor paki. Oprócz tego przygotujcie sobie kredyty właśnie na październik, bo w październiku wyjdzie zadymiarz Czuk. Czak chyba się mówi. Więc ja mam przygotowane teraz koło dwóch i pół tysiąca właśnie kredytów, bo też ostatnio farmiłem sobie karnet, wszystkie misje wykonywałem, więc naprawdę mam mega, mega dużo tych kredytów. No nieśmieszek ma na przykład cztery tysiące, więc widzowie, jak najwięcej kredytów na tego Czuksa. No i oczywiście wystarczy tylko osiemset, żeby go odblokować. Choć ja wam polecam więcej tych kredytów sobie już na zapas zafarmić. No i mieć trochę na zapas. Ale widzowie, przynajmniej tysiąc osiemset kredytów trzeba mieć na czuk. Dobra, idąc dalej. Możecie też sobie doładować lub zaoszczędzić gemy na właśnie niektóre kolektor paki, czy na nowe skiny. Bo na przykład taki Rodeo Hank kosztuje sto dziewięćdziesiąt dziewięć gemów, a jest naprawdę spoczko. Czy taki Nerd Squeak, czy Scorpion Willow za siedemdziesiąt dziewięć gemów jest mega. Więc to jest też jedna rzecz. Pamiętajcie oszczędzać skiny, czy też błyskotki. Yy, wczoraj bodajże był reset. Ja dostałam tam ponad dwieście tych błyskotek. No i też ze Star Dropa ostatnio wczoraj dropnąłem pięćdziesiąt błyskotek. Więc naprawdę bardzo, bardzo fajnie. Więc to są takie podstawowe sposoby, ale jeszcze jedna rzecz jest bardzo ważna przed tym, jak wyjdzie update, żeby to zrobić. Fakt, że być może już dzisiaj wyszedł ten update. Dzisiaj lub jutro wyjdzie ten update, jakby ja dzisiaj jeszcze nie odpalam besa. Ale bądźcie przygotowani choćby na wyjście właśnie tych skinów z Brawl Academy. I też będzie bardzo się opłacało ulepszać zadymiarzy, bo dwa razy bardziej. No i oczywiście widzowie będziecie mieli model. Jeśli macie studentkę Emz, to taką bad girlkę dostaniecie, która wam się właśnie wyświetla na ekranie. Myślę, że się mega opłaca właśnie y, robić moje porady. No i co? To było na tyle, jeśli chodzi o ten odcinek. Jeśli wam się podobało, zostawcie lajka, suba. No i co? Do następnego.